A witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić na szydełku ten oto splot. Splot ten nazywa się pistacja. Wygląda na dosyć skomplikowany, ale w rzeczywistości jest bardzo prosty do wykonania. Jak go wykonać, już pokazuję. Rozpoczynam od wykonania łańcuszka. Łańcuszek musi być podzielny przez trzy, a na końcu należy dodać jedno oczko łańcuszka. Ja wykonam łańcuszek z dwudziestu jeden oczek. Mam już dwadzieścia jeden oczek i jeszcze jedno oczko na koniec, czyli w sumie mam dwadzieścia dwa oczka łańcuszka. I rozpoczynam pierwszy rząd. W drugim oczku od szydełka robię półsłupek. Jedno oczko, drugie, czyli wkłuwam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem. Mam dwie pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pętelki. Mam półsłupek. Następnie omijam dwa kolejne oczka łańcuszka. Jeden, dwa. I tu w kolejnym, czyli tu w trzecim, teraz robię dwa słupki. Czyli nabieram włóczkę na szydełko, wkłuwam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam trzy pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pierwsze pętelki, jeszcze raz chwytam włóczkę i przeciągam przez dwie kolejne pętelki. To jest jeden słupek. Muszę zrobić jeszcze jeden słupek w tym samym oczku. Następnie robię dwa oczka łańcuszka. Jeden, dwa. I teraz robię półsłupek znowu w tym samym oczku. Czyli wbijam się w, ten, w to oczko i robię półsłupek. Następnie omijam dwa oczka łańcuszka i powtarzam wszystko to, co miałam, tę sekwencję, którą w tej, miałam w tym oczku, czyli dwa słupki, jeden słupek i jeszcze jeden w tym samym oczku, następnie dwa oczka łańcuszka i półsłupek w tym samym oczku.
I znowu omijam dwa oczka łańcuszka, w kolejnym, tu w tym trzecim robię dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i półsłupek w tym samym oczku. I tak robię tę sekwencję do końca tego rzędu. Na końcu muszą mi się zostać dwa oczka łańcuszka. Mam już koniec pierwszego rzędu, zostały mi się dwa oczka łańcuszka. I teraz tu w ostatnim oczku zrobię słupek, czyli jedno oczko omijam i w ostatnim oczku robię pół, robię słupek. To jest mój pierwszy rząd. Przechodzę do rzędu drugiego. Jedno oczko w górę, przekręcam robótkę. I teraz znowu w drugim oczku od szydełka robię półsłupek. Jeden, dwa. W tym oczku od szydełka robię półsłupek. Następnie przechodzę na ten łańcuszek i na nim robię dwa słupki. Jeden słupek i drugi słupek na tym samym łańcuszku. Następnie robię dwa oczka łańcuszka. Jeden, dwa. I teraz zrobię półsłupek, ale półsłupek nie robię na łańcuszku, zrobię go na tym słupku tutaj z przodu. Czyli wbijam się szydełkiem pod słupek, idzie pod słupek, chwytam włóczkę, przeciągam pod słupkiem, mam dwie pętelki na szydełku, chwytam włóczkę i przeciągam przez dwie pętelki. I to jest moja sekwencja, którą będę robiła do końca tego rzędu. Czyli znowu przechodzę na łańcuszek i robię na łańcuszku dwa słupki. Jeden Dwa. Następnie robię dwa oczka łańcuszka. I następnie robię półsłupek tu na tym słupku, tu z przodu na tym słupku, czyli wbijam się pod słupek i przeciągam włóczkę pod słupkiem i robię półsłupek. I tak tę sekwencję powtarzam teraz do końca rzędu. Czyli znowu przechodzę na łańcuszek i robię dwa słupki. Następnie dwa oczka łańcuszka i półsłupek. I jak już dotarłam do końca drugiego rzędu, to teraz znowu jedno oczko omijam i w ostatnim oczku tego rzędu robię słupek. Tak wygląda robótka po wykonaniu dwóch rzędów. I teraz tak naprawdę kolejny rząd to jest tylko powtarzanie tego drugiego rzędu. Wszystkie kolejne rzędy to jest powtarzanie tego drugiego rzędu, czyli rozpoczynam jednym oczkiem łańcuszka, przekręcam robótkę, w drugim oczku od szydełka robię półsłupek i następnie tu na łańcuszku robię dwa słupki, następnie dwa oczka łańcuszka, następnie półsłupek na tym słupku i teraz tę sekwencję powtarzam na każdym łańcuszku.
I na końcu rzędu omijam jedno oczko i w ostatnim oczku robię słupek. Tak wygląda robótka po trzech rzędach. Oczywiście po większej ilości rzędów ta robótka wygląda w ten oto sposób. Jak widzicie, wygląda ten wzór na trochę skomplikowany, ale w rzeczywistości jest naprawdę bardzo prosty i efekt jest bardzo ładny.